Cześć dziewczyny.
Cześć.
Cześć.
Spotkałem, spotkałem dzisiaj dwie bardzo fajne dziewczyny, to znaczy Agnieszkę to spotkałem, bo się umówiliśmy, trochę się spóźniłem, niemniej jednak się udało.
Bywasz.
E, umówiliśmy się, że, że spróbujemy dzisiaj porozmawiać z Natalią i, i Natalię złapaliśmy.
Mhm.
Zgadza się.
Czyli ja was dziewczyny zostawiam, będę pilnował, żebyście nie zeszły na jakąś bocznicę, ale chciałbym, żebyście porozmawiały o trudach mamy we wspinaczce.
Zostałam złapana.
Dlaczego? Bocznice są najciekawsze.
<laughs> Dokładnie.
To prawda. Natalia, ty jesteś mamą trójki synów.
Tak, zgadza się. Trzech chłopców.
Trzech chłopców.
Tak.
I jesteś naprawdę bardzo, bardzo cenną rozmówczynią, bo nie dość, że zaczęłaś się wspinać po, po urodzeniu trójki synów, to jeszcze twój mąż nie wspina się.
Tak. Tak.
Więc co, urodziłaś trójkę dzieci i stwierdziłaś, w związku z tym, że mam za dużo wolnego czasu, zacznę się wspinać.
Powiem ci, e, wyglądało to w ten sposób, że jak urodziłam e, trzeciego syna, zaczęłam czuć potrzebę, że chciałabym e, robić coś dla siebie innego niż e, zajmowanie się dziećmi. E, To było u mnie trochę tak, że ja po obronie e, doktoratu zdecydowałam się zostać w domu z dziećmi i cały mój wolny czas poświęcałam dzieciom. I e, przez to, że pomiędzy moimi synami są dosyć mało różnicy wieku, bo to są niecałe dwa lata, e, był taki moment, że jak ja urodziłam trzecie dziecko, no to jakby w cztery lata urodziłam troje dzieci. I zaczęłam czuć potrzebę, że chciałabym robić coś dla siebie, mieć kontakt z dorosłymi ludźmi i łączyć to sportem. Pomysł wspinaczki pojawił się przez mojego kolegę, który powiedział, że jest taka ścianka wspinaczkowa i może bym chciała spróbować. Przed dziećmi jeździłam konno. I jakoś tak, nie wiem, brakowało mi sportu, ale wydawało mi się, że konie to za dużo. I tak się pojawiłam na ściance, jak mój najmłodszy syn Adam miał trzy miesiące, pamiętam.
Mhm. Trzy miesiące.
Znalazłam te... Tak, szybko, tak.
To szybciutko.
Ale ja się czułam, wiesz, bardzo dobrze. No problemy takie różne potem, kwestia karmienia piersią, jak to ogarnąć, ale wszystko, <laughs> wszystko się dało. Ale pierwszy raz przyszłam na ściankę, jak mój najmłodszy syn miał trzy miesiące. Rzeczywiście tak było.
E, ale przepraszam, tak się zapytam, karmiłaś swojego syna?
Mhm.
Czyli dziecko było w nosidełku, leżało, a ty się wspinałaś.
Karmiłam, tak. Albo było tak, albo zostawało z tatą, a ja zostawiałam mleko e, dla mojego syna najmłodszego i wychodziłam na te dwie, trzy godziny, tak.
Mhm. Mhm. Jak twój mąż zareagował? Wspierał cię?
Wspierał mnie, tak, wspierał mnie. E, powiedział, że bez problemu sobie poradzi. Powiem ci szczerze, że nawet ja miałam troszkę obawy, no bo to jedno było mój trzymiesięczny syn, ale też był dwulatek i czterolatek. Więc ja chyba miałam taki moment, że na początku uważałam, że to ja będę nie do zastąpienia. On mówił, że będzie dobrze, a ja miałam z tym problemy, więc on mi okazywał wsparcie, ale jak wyszłam pierwszy raz na jednak te dwie, trzy godziny, to chyba ja się denerwowałam bardziej. Czy na pewno wszystko będzie dobrze, ale wszystko było dobrze.
No ale dobrze, przyszłaś po tych trzech miesiącach na ściankę, no i, i co?
Mhm.
I jakby pojawiła się jakaś miłość?
Zakochałam się, chyba tak można powiedzieć. To było u mnie od pierwszego wejrzenia, tak.
Pierwszego wejrzenia chwytu, chwytu.
Pierwszego wejrzenia chwytu, pierwszego wejścia na wędkę. Pamiętam dokładnie ten dzień, a mówi się tak, że jak się dzieje w życiu coś istotnego, to pamiętamy te momenty. I ja dokładnie pamiętam swój pierwszy dzień tutaj. Pamiętam, jak weszłam, jak zobaczyłam tą halę i jak weszłam pierwszą drogę na wędkę do połowy, bo się bałam, że za wysoko. <laughs> No i powiem ci, zakochałam się, tak. To było...
Że w makaku można się zakochać.
Tak, no tak było, dokładnie, bo to był też makak, tak, mój pierwszy raz. Mhm.
No i co? I po...
No i potem od razu chciałam więcej. Kurs na wędkę zaczęłam bardzo robić szybko, po dwóch miesiącach chodzenia, no chciałam już prowadzić drogi, zrobiłam kurs, żeby prowadzić drogi, no i sekcja. I zaczęłam wtedy się wspinać regularnie, te trzy razy w tygodniu, można powiedzieć, po te jednak dwie, trzy godziny, no bo wiesz, jak to wygląda. Trening to jest mniej więcej dwie, trzy godziny.
Treningi to z dwa, trzy razy w tygodniu. I jak to, a jak to było z wyjazdami? Bo ja pamiętam ciebie kiedyś, jak ja byłam w ciąży, a ty już byłaś po trójce dzieci, ja ciebie pamiętam w ogóle i słuchaj, jak to jest możliwe, a ty w ogóle na wyjeździe i luz, mąż z trójką dzieci, to jest mój czas w tym momencie.
Tak. Tak, jest to chyba kwestia też mindsetu najczęściej naszego, tak mi się wydaje, bo pierwszy mój wyjazd w ogóle, pojechałam do Grecji, to było Leonidio i to był w ogóle mój pierwszy wyjazd od czasu urodzenia pierwszego dziecka, gdzie pojechałam sama. Adam, najmłodszy mój syn, miał wtedy rok i cztery miesiące i wyjechałam na dziewięć dni. No i było cudownie, co mam powiedzieć, było cudownie. Wojtek został z dziećmi, absolutnie sobie poradził, też y, ja bardziej się denerwowałam tak naprawdę. Pomagała też moja mama i tak dalej, no ale generalnie wszystko było dobrze.
Czyli e, denerwowałaś się wcześniej, zanim wyjechałaś.
Tak.
Ja na przykład, powiem ci, miałam tak, że też zanim wyjechałam, to stresowałam się tym, że będę tęsknić, a potem, ale potem jak wyjechałaś, to okazało się, że było tak fajnie.
Tak. Ja miałam, e, przepraszam ci przerwę, nawet taki moment, że miałam e, wyrzuty sumienia, że nie tęsknię. Złapałam się na tym, że po paru dniach nie miałam dużej tęsknoty i zaczęłam się o to obwiniać, więc różne emocje.
A, wyrodna matka.
Tak, różne emocje się we mnie pojawiały, więc e, czułam się winna, że nie tęsknię. I musiałam z tym sobie e, poradzić, bo miałam chyba przeświadczenie, że muszę tęsknić.
Już coś ze mną?
A powiem ci, byłam tak zadowolona, miałam, no wiesz, jak wygląda dzień na wspinaniu, cały dzień w skałach.
No tak.
Wszystko po prostu się działo, że no i odpoczywałam. Pamiętam to już tą pierwszą kawę rano, wszystko zupełnie inaczej.
Mhm.
Cudowny czas to było, do tej pory pamiętam ten wyjazd. No magiczny taki moment. Mhm.
Czyli jak wróciłaś do domu, no to no czułaś, że, że jesteś naładowana, zadowolona i że to nie jest tak, że zostawiłaś swoje dzieci, bo nie wiem, chcesz realizować swoje hobby, zachcianki, pasje, ale że jest to dla ciebie potrzebne gdzieś tam.
Tak, tak, czułam. Absolutnie nie. Tak, no, ale wiesz, no w pewien sposób to jest moje hobby, pasja.
No tak.
Jakby dla mnie no, wspinaczka no, jest po prostu moją pasją i hobby, ale chyba miałam na to zgodę, że jest okej, jak zrobię coś takiego dla siebie, będę się, czułam się w porządku, czułam się zadowolona, dumna z siebie i wróciłam z zupełnie inną energią. Pamiętam też, jak pokazywałam moim synom zdjęcia z wyjazdu.
Mhm.
Widziałam, że byli zachwyceni. W pewien sposób mój starszy syn wtedy miał już e, najstarszy pięć lat, średni trzy. Oni byli ze mnie dumni i zaczęli też przychodzić na ściankę ze mną.
No. Naprawdę?
Tak, tak.
Wspinają się z tobą?
Najstarszy syn, tak.
No właśnie, ja się chciałem o to zapytać. Tam jest taka trójka łobuzów, którzy jak wchodzą, to makak się wywraca do góry nogami.
To prawda.
Naprawdę, bo synowie Natalii przyszli.
Są dynamiczni, <laughs> tak, tak.
Jak, jak to ładnie nazwałeś, są dynamici rzeczywiście.
Tak, ale Patryk prowadzi drogi dziewięć lat.
Ile ma? Jeszcze raz powtórz. Dziewięć lat. No tak.
I byliśmy też w skałach z nimi już w tym roku. Wspinali się wszyscy, najmłodszy na wędkę. Podoba się to bardzo wszystkim, ale chyba to wynika z tego, że jak rodzic, wiesz, ma jakieś to swoje hobby, pasje, w naturalny sposób pokazuje to dzieciom, a dzieci w naturalny sposób są zainteresowane tym, co robi rodzic. I moi synowie powiedzieli do mnie kiedyś, że oni widzą, że jestem zadowolona, <laughs> wiesz, szczęśliwa. Zaczęli się pytać, mogłam im pokazać te zdjęcia. Dla mnie też było cudowne doświadczenie. Ja nigdy w życiu też przed dzieciakami, no, konie, różne rzeczy, ale nie miałam takiego hobby. Mo- moim zdaniem wzbogaciło to także w pewien sposób moje e, rodzicielstwo, tak mogę powiedzieć.
Czyli to nie było tak, że ty te dzieci y, ciągnęłaś siłą na ściankę i mówiłaś rób, ciśnij, wiesz, no bo takie...
Nie. <laughs> Nie. Ja wiem, tak się <laughs> śmiałam kiedyś do Patryka, mówię, zrób tą drogę i się śmiałam, że teraz on się będzie wspinał, bo miałam przerwę. Nie, nie, absolutnie nie. Maciej, mój środkowy syn, najmniej jest zainteresowany wspinaniem, ale przychodzi tutaj często towarzysko i bardzo lubi tą zjeżdżalnię. Ale e, starszy i najmłodszy bardzo lubią to robić. No teraz było trudniej przez pandemię, pozamykane wszystko, wiadomo, ale absolutnie tak.
Tak.
A w tym roku byliśmy na Jurze, dwa tygodnie wakacje z nimi i było cudownie.
O, ale super. Ale słuchaj, na pewnym etapie twój mąż również zaczął się wspinać.
Tak, wspinaliśmy się razem, tylko dla niego też to był rodzaj, no hobby jak dla mnie. Był taki moment, że wyjechaliśmy też razem na Kalimnos na dziewięć dni i wtedy nasze dzieci były z moją mamą i z teściową. I często jeździliśmy razem, potem jednak on poszedł w stronę innych trochę sportów, ale absolutnie tak, na Jurze byliśmy razem w wielu miejscach.
Czyli to jest głównie twoja zajawka.
Teraz tak, absolutnie tak.
Ale wiesz, to jest dla mnie takie bardzo fajne, dające nadzieję, znaczy pokazujące właśnie to, że ty, że to ty masz swoją pasję, w sensie ty jako dziewczyna, ty jako kobieta masz swoją pasję, to nie jest tak, że zostałaś przez faceta wciągnięta, no i właśnie przyjechałaś na gotowe.
Tak. Mhm. Absolutnie nie. Mhm, zgadza się.
No bo niestety bardzo często, jak na przykład ja się wspinam, to myślę, dla nich to jest oczywiste, że przecież to jest mój facet zaczął się wspinać i to on mnie w to wciągnął, a tutaj nie.
To prawda, tak. Jest często takie podejście, mamy dużo chyba rzeczywiście chłopaków, że tak powiem, którzy wciągają potem swoje dziewczyny.
Tak.
No ale to taki Tak.
Tak, i one się wspinają Dla nich i to jest właśnie taki stereotyp. W twoim przypadku jest zupełnie inaczej i jakby twoja rodzina też świetnie funkcjonuje.
Tak.
To znaczy twoi synowie w naturalny sposób widząc, jaka ty jesteś przy tym szczęśliwa, też zaczęli się wspinać i nie cisnęłaś ich.
Nie, nie cisnęłam ich.
Słuchaj, no jakiś ideał.
Pokazywałam zdjęcia. No wiesz, ideał, tak jak mówi Marek, jak tu przyjdą czasami, no są głośni, jeden rzuci, pokrzyczy. E, wiadomo, że to też nie wygląda zawsze tak, że są e, zawsze zadowoleni, ale to nie wynika z tego, wiesz, lubią się wspinać. Jak byliśmy na Jurze, musieliśmy poszukać trochę dróg, żeby były drogi dla Adama na wędkę, troszkę wszystko prostsze, ale powiem ci, jak Patryk poprowadził pierwszą drogę na Jurze, a wiemy, jaka jest Jura też, że tutaj te piątki plus niektóre tak śliskie.
Mhm. No tak. Śliskie. Robią się sześć B plus się robi.
Powiem ci, byłam dumna, <laughs> dokładnie szczęśliwa i jak go asekurowałam. Ciężko porównać te emocje do, do czegoś, tak.
No dobra, dziewczyny, posłuchajcie, fajnie się gada. Co możemy od Natalii wziąć takiego najfajniejszego? Że to w gruncie rzeczy nie ma znaczenia, kiedy zaczynasz się wspinać.
Słuchaj, od Natalii to całość, można wziąć, po prostu tą fajnością emanuje.
Dziękuję wam.
No przecież spójrz na nią.
No, no właśnie, no właśnie.
Dziękuję wam, ale rzeczywiście no, myślę, że nie ma ograniczeń żadnych, tak jak mówię. Ja zaczęłam rzeczywiście po trójce dzieci, miałam wtedy lat trzydzieści dwa, jak urodziłam trzecie dziecko i teraz...
Mhm.
I, cztery, i trzydzieści pięć zostało, prawda? Cały czas.
Nie no wiesz,
<laughs> No tak, <laughs> dziękuję ci, Marek.
słuchaj, nie no, cały przykład Natalii, bo wiesz, bardzo dużo kobiet, które zachodzą w ciążę, myślą, no, no w tym momencie gdzieś tam jakiś etap mojego życia się zakończył, bo ja teraz będę z tym dzieckiem, jak z tą kotwicą i ja mam się poświęcić i to, no wiesz co, jest coś takiego i też jest bardzo dużo strachów, które kobiety mają,
A to zupełnie...
Mhm.
że wiesz, no, na zasadzie, no jak to wspinaczka, no w ogóle jak to?
No ale myślę, że to też jest kwestia mindsetu, tak jak mówisz, że dzieci mogą być używane jako wymówka od życia.
Nie da się, ale da się.
Jeżeli masz na to ochotę, jest to sposób rzeczywiście, że możesz wszystko powiedzieć, nie mogę, bo mam dzieci. Ale na dłuższą metę myślę, że to też może być krzywdzące dla naszych dzieci, jak to słyszą, bo nagle się okazuje, że dokładnie, tak, tak.
Że to przez nich czegoś nie zrealizowałaś i że to one były tą twoją kotwicą.
I ja bym też nie chciała, żeby dokładnie.
Dziewczyny,
Coś...
Można.
kończymy. Można,
Dziękujemy ci, Marek.
Reasumując, można.
można, trzeba się uśmiechać.
Można.
Tuptamy dalej, co?
Tuptamy dalej. Dziękuję.
Dziękuję wam bardzo.
Idziemy się wspinać albo rozciągać.
Też wam dziękuję bardzo.
Dzięki, pozdrawiam, cześć.
Dobrze, dzięki.